Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale w kolejnym odcinku. Jest to pierwszy unboxing paczuszki. Jak widzicie, ja ją mam już tu przygotowaną. Zaraz Wam zdradzę, co w niej jest. Już jestem tak podekscytowana, bo czekałam na nią dosyć długo. Ona jest niewielka, bo są w niej nauszniki dla mojego hobby horse'a, którego zaraz przyniosę i Wam wszystko pokażę. Ja już sobie przyniosłam hobby horse'a, dla którego właśnie przyjechały nauszniki. On sobie tu poczeka, a ja się właściwie wezmę za otwieranie paczki. Myślę, że mogę to tak zrobić. Dobra. Jestem już tak podekscytowana, bo czekałam na te nauszniki długo. Właściwie dosyć bardzo długo. Ojej. Ja sobie to, słuchajcie, otworzę i pokażę Wam, jak to będę wyjmować, żeby troszeczkę to, bo tu mi się papier, więc oderwę ten papier i pokażę Wam, jak to będzie wyciągnięte. Okej, ja już to otworzyłam tu. <gasps> Ale ładne. Ło, patrzcie na to. O, wow, wow, wow. Oj, tu są meteczki, to Wam nie mogę pokazać, bo nie, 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 żeby nie robić tutaj. Tam były naklejeczki, meteczki, tutaj też jest, zasłonię Wam, ale tak, żeby nie pokazywać. Nauszniki wyglądają w ten sposób, są bardzo ładne. Takie, tak. Ja to odwiążę. O, ale śliczne są. Dobra, mam już hobby horse'a. Ja sobie odłożę to tu. Ja cię, ale to jest ładne. Dobra, zakładamy. Moja ma trochę inne uszy, bo to jest konik Marwari, więc to też się na niej będzie troszkę inaczej jak na takich innych koniach układało, bo ona ma inne uszy. O to chodzi. I przez to, że ona ma inne uszy, <laughs> jak jej tu uszy, że uroczo to wygląda. Dobra. Wygląda to mniej więcej tak. Ja sobie zajdę teraz po ogłowie, żeby Wam pokazać, jak to będzie z ogłowiem wyglądało. I wtedy już będzie na pewno prześlicznie. Kochani, ja ubrałam... Fanny ma na imię, tak Wam przy okazji zdradzę. Ubrałam Fanny w nauszniki, w ogłowie. Musiałam jej rozpleść warkoczyka, którego razem robiliśmy na jednym z odcinków. Ale to dlatego, żeby tu się układało, bo tu się zrobiła taka bulwa brzydka. Nie wyglądało dobrze. Wygląda to tak. Jest naprawdę to jest tutaj takie milutkie, taki polarek. To jest robione chyba na drutach, o ile dobrze widzę, albo na szydełku. Zbliżymy. O, tak to wygląda, więc jest to naprawdę bardzo fajnie i porządnie zrobione. Bardzo uroczo wygląda i super się prezentuje.
Serdecznie dziękuję za obejrzenie takiego, można powiedzieć, szybkiego, króciutkiego odcineczka, w którym właśnie robiłam pierwszy unboxing na tym kanale. No i mam nadzieję, że Wam się podobało. Na pewno nieraz zobaczycie ją w tych nausznikach. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć!